Witam w piątej, ostatniej części mojego tutoriala do Gasless Expand w TvT. No i wskakujemy od razu do tej ostatniej gry, którą chciałbym zaprezentować. Będzie tutaj Gasless Expand z mojej strony na Shakuras Plateau. Tutaj ta mapa zdecydowanie bardzo dobrze nadaje się do tego otwarcia, jako że ma bardzo, bardzo łatwo bronioną naturalną ekspansję. No i zobaczymy, jak ta gra się potoczy, zobaczymy, na jaką grę zdecyduje się mój przeciwnik i jaką odpowiedź będziemy w stanie dla niego przygotować.
Additional supply depots required.
Zaczynamy standardowo, oczywiście przyspieszam to, bo ten fragment gry widzieliśmy już wiele razy. Nie różni się on niczym od tego, co robiłem zazwyczaj w moich poprzednich grach. Tak samo wszystko to wygląda. Będzie SCV-ka zabita przeze mnie i natychmiastowo ekspansja.
Upgrade complete.
Jak widziałem, mój przeciwnik jak na razie decyduje się na to samo, nie ma command centera w naturalu, więc już wiem, że nawet jeżeli buduję swój command center gdzieś tutaj w tych rejonach, to będę miał przewagę ekonomiczną, ponieważ on tym command centerem będzie musiał jeszcze na tego naturala wylecieć. Ja tutaj standardowo buduję swoje baraki i skanuję.
Add-on upgrade complete.
Co widzę? Widzę gotowego orbitala, który właśnie przelatuje na naturala. Widzę dwa gazy, widzę jakieś szybkie przejście w tanki. Tutaj był starport, faktorka, tak więc i dwa gazy, więc będę wiedział, że będę miał przewagę w marinach, ale mój przeciwnik będzie miał przewagę w ilości siege tanków, ponieważ taką drogę dla siebie wybrał w tej grze.
Add-on complete.
Stawiam oczywiście Engineering Bay'a, aby być bezpiecznym w razie czego. No i co dalej? Co dalej? Jest oczywiście faktorka z mojej strony, będzie również i starport na faktorce. Na faktorce oczywiście reaktor, będą dwa medivaki,
Research complete.
aby jakoś ładnie sobie z moimi marinami powalczyć, coś porobić razem z tarczami i stimpakiem. Medivaki bardzo, bardzo dobrze będą w stanie zadziałać.
Add-on complete.
No i oczywiście na faktorce będę już niebawem budował Tech Laba i rozpoczynał swoją produkcję czołgów.
Our SCV is under attack.
Przeciwnik zdecydował się na atak Banshee.
Add-on complete.
Taki dziwny jakiś haras, nawet bez cloaka ta Banshee nie jest w stanie zrobić zbyt dużo. Dzięki temu wiem, że mam jeszcze większą przewagę, gdyż mój przeciwnik decyduje się na Banshee, która no trochę kosztuje również czasu produkcji. Starport, który ją robił, mógł w tym czasie produkować medivaki dla marinów. Tego na to mój przeciwnik się nie zdecydował. No więc moja przewaga już się tutaj ugruntowuje. Tymi marinami z medivakami próbuję tutaj zobaczyć, co się dzieje.
Research complete. Base is under attack.
Widzę siege tanki, widzę bunkry, widzę, że nie będę w stanie sforsować pierwszych linii. Jeszcze skan dla pewności, żeby zobaczyć, co się tutaj dzieje. Widzę jednego Vikinga, wiem, że muszę być ostrożny.
Upgrade complete.
Tutaj ta Banshee harasuje, ale niestety nie jest w stanie zabić nawet tego jednego supply depota.
Research complete.
No i te medivaki w tym momencie, jako że od przodu się nie da, będę próbował atakować w linię minerałów dropem. Tutaj widzę jednego tureta, więc będę próbował zrzucić w tym miejscu moich marinów. Tak właśnie robię.
Upgrade complete.
Rzucam mariny w linię minerałów przeciwnika, zabijam kilka SCV, tracę wszystkich marinów, ale nie zmienia to faktu, że jestem do przodu. Widzę w tym momencie Command Centera, który zmienia się w Planetary Fortress. Mój Command Center trzeci zmieniony w Orbitala również teraz w tym momencie mniej więcej przelatuje. No i cóż to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że zdecydowanie bardziej defensywną postawę będzie mógł przyjąć mój przeciwnik przy tym Planetary. Jak widzieliśmy w poprzedniej grze, Mariny niestety nie radzą sobie zbyt dobrze na Planetary Fortress. No ale jako, że będzie miał więcej zdolności defensywnych, będzie miał również gorsze makro. Próbuje wychodzić swoim tankiem, traci część No a ja swoimi siege tankami zaczynam już tutaj powoli konteinować mojego przeciwnika.
Add-on complete.
No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam przewagę ekonomiczną, zdaję sobie z tego doskonale sprawę.
Upgrade complete.
Będę w stanie ją jeszcze powiększać przez czwartą bazę, którą tutaj zakładam.
Mineral field depleted.
Próbuję następnego dropa.
Add-on complete.
Ten drop będzie już mniej skuteczny, jako że mój przeciwnik jest przygotowany na taką ewentualność.
Upgrade complete.
Moje mariny wpadają w naturala, niestety nie będą w stanie tutaj nic wielkiego zdziałać. Stawiam sobie Sensor Towera w razie gdyby mój przeciwnik próbował również dropować. No a tutaj powoli, powoli próbuję się przebić tankami do przodu w kierunku tej planetarki, by być może spróbować ją zniszczyć.
Mineral field depleted.
Jednak mój przeciwnik nie daje za wygraną, rozstawia swoje czołgi, no i wygląda na to, że będzie się nam tutaj robiła jakaś dłuższa makrogra.
Upgrade complete. Additional supply depots required. Base is under attack.
Mamy dropa ze strony mojego przeciwnika.
Additional supply depots required.
Ja na szczęście miałem tutaj też dropa przygotowanego, no i będę w stanie sobie poradzić moimi marinami z tym dropem, z tankami, który tutaj zaserwował mój przeciwnik.
Additional supply depots required. Additional supply depots required. Mineral field depleted.
W tym momencie gry nie da się ukryć, że mam oczywiście przewagę. Mam oczywiście przewagę tak ekonomiczną, jak i w armii, ale niestety TVT ma to do siebie, że atakowanie w linię siege tanków wspomaganą przez Planetary Fortress potrafi skończyć się bardzo źle, więc będę musiał być bardzo, bardzo ostrożny, żeby tutaj nie przegrać tej gry i nie będę puszował w kierunku tej linii siege tanków.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Zadowolę się containem w połowie mapy.
Our SCVs under attack.
Stawiam oczywiście dodatkowe tutaj budynki produkcyjne, jako że postawiłem swoją czwartą bazę, mam ogromne nadwyżki, jako że jestem już od dawna w granicach limitu jednostek, więc stawiam te dodatkowe budynki, gdyby w razie czego trzeba było odbudować szybko swoją armię.
Upgrade complete. Upgrade complete. Add-on complete.
Próbuję tutaj flanki marinami, atakując być może bazę przeciwnika, jednak ta planetarka zdecydowanie bardzo szybko moje zapędy tutaj zatrzymała.
Add-on complete. Add-on. Mineral field depleted. Mineral field depleted.
No i nadal ziemia niczyja na środku Shakuras Plateau.
Mineral field depleted.
No i co w tym momencie można zrobić? Cóż można wymyślić na tak kampiącego przeciwnika, nie mającego w planie żadnych ataków przez następne kilkanaście minut? No można próbować, można oczywiście próbować dropów.
Mineral field depleted.
Należy wziąć wszystkie swoje bazy, obudować je wieżyczkami. Można próbować dropów, które właśnie próbuję,
Mineral field depleted.
Aczkolwiek nie są one jak na razie zbyt skuteczne. Próbuję również przenoszenia siege tanków tutaj w okolice tej planetarki, jednak dzięki wizji zapewnionej przez te wikingi nie jestem w stanie tego zdobyć.
Mineral field depleted. Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Próbuję podnosić siege tanki również na high ground, jednak nadal nie jest to wystarczająco skuteczne, nadal nie pozwala mi to tutaj osiągnąć zadowalających rezultatów.
Vespene geyser exhausted.
Moje nadwyżki sięgają już 10 tysięcy minerałów oraz 5 tysięcy gazu, jednak nadal nie będę się decydował na puszowanie, ponieważ puszowanie pod tanki no to jest czyste samobójstwo.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Zamiast tego będę się decydował na nieco inne rozwiązanie, bardziej może niekonwencjonalne, ale jednocześnie dające ogromną frajdę, a mianowicie będę budował 6 Ghost Academy, które pozwolą mi znukować armię mojego przeciwnika.
Mineral field depleted. Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Nuki są bardzo dobre w wojnach siege tanków ze względu na to, że zmuszają przeciwnika do odsiege'owania swoich tanków, do przesunięcia ich troszkę w tył, dzięki czemu ja swoje siege tanki mogę przesunąć do przodu. Skanuję w tym momencie całą armię mojego przeciwnika, by znać jej rozłożenie. No i moje pierwsze ghosty już będą tutaj w drodze. Już będę budował pierwsze ghosty.
Additional supply depots required.
Buduję oczywiście we wszystkich Ghost Academy. Buduję swoje nuki. Mogę sobie na to pozwolić.
Nuclear missile ready.
Mam bardzo dużą ilość pieniędzy.
Mineral field depleted. Add-on complete.
Buduję te nuki. No i zaczynam nukowanie armii.
Research complete.
Jak widzicie, przeciwnik musi się tutaj troszkę zrelokować, musi się troszkę przesunąć, co pozwala od razu na przesunięcie moich siege tanków tak, aby były w zasięgu tej planetarki.
Base is under attack.
Kolejne nuki spadają, kolejne nuki tutaj powodują, aby mój przeciwnik się musiał tutaj przesuwać.
Our SCVs are under attack. Research complete.
Czasami się nie uda, ale mając takie nadwyżki, jakie mam w tej grze, mogę sobie pozwolić na stracenie kilku ghostów, mogę sobie pozwolić na kilka nuków,
Mineral field depleted. Nuclear missile ready.
które właściwie nic nie zabiją, a które spowodują tylko i wyłącznie przesunięcie armii mojego przeciwnika.
Mineral field depleted. Additional supply depots required.
Ten nuke spada, zadaje trochę damage'u planetarce, no i moje siege tanki mogą się nią zająć, mogą ją zniszczyć do końca.
Upgrade complete.
W tym momencie, mając wizję z tej Xel'Nagi, wiem, że mój przeciwnik jest tylko na czterech bazach do sześciu baz moich.
Additional supply depots required.
Wprawdzie już tylko trzy z tych baz wydobywają jakieś surowce, ale wiem, że mam ogromną przewagę dzięki zniszczeniu tej planetarki.
Nuclear missile ready.
Kolejne nuki spadają, Złapały kilka SCV-ek na transferze do tych baz w dolnych rejonach mapy. Kolejny nuke z mojej strony.
Nuclear missile ready.
No i dzięki tym nukom jestem w stanie się przesuwać trochę do przodu. Widzę mojego przeciwnika, który wykonuje zniecierpliwiony ruch. Na to tylko czekałem. Każdy push pod tanki musi zakończyć się ogromną stratą mojego przeciwnika.
Vespene geyser exhausted.
Rzucam jeszcze jednego nuka. Niestety ten nuke niszczy tylko trzy z tych tanków. Te siege tanki zostają, ale zostaną wykurzone przez następnego nuka z mojej strony. Muszą się wycofać. Dzięki temu jestem w stanie odbudować natychmiast swoją armię. No i nie pozwolić przeciwnikowi na jakieś dalsze pushe w kierunku mojej bazy. Kolejne nuki na armię mojego przeciwnika już praktycznie będą zakończały tą grę. Moje siege tanki przesuwają się dalej, sprawdzają, czy przypadkiem nie ma tutaj jakiejś ekspansji. Jest próba nuka nawet w maina, niestety udaremniona przez tego jednego siege tanka.
Nuclear missile ready.
Cały czas mój przeciwnik próbuje jakoś z tym walczyć, no ale nie znajduje dobrej odpowiedzi na moje nuki.
Additional supply depots required. Nuclear missile ready.
Pierwszy nuke tutaj w tym miejscu, dalej musi się przesuwać mój przeciwnik. Drugi nuke w tym miejscu i tego nuka mój przeciwnik nie zauważył. Któregoś nuka przeciwnik na pewno nie zauważył. Przesuwa się on swoją armią i praktycznie cała armia traci.
Mineral field depleted.
To jest w tym momencie już GG, traci wszystkie czołgi.
Vespene geyser exhausted.
Kończy się ta gra. No i tyle, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje Gasless Expand w TVT. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten w miarę krótki tutorial tej taktyki. Jeżeli macie jakieś uwagi, proszę piszcie w komentarzach. Na pewno przy tworzeniu następnych filmików będę się do tych uwag stosował, będę próbował poprawić wszystkie rzeczy, które będziecie zauważać w tychże komentarzach. Dziękuję tymczasem za uwagę. No i pozdrawiam i zapraszam do oglądania następnych filmików z serii Akademia Ybs. Cześć!